Siemanko ludzie, z tej strony TheWorldOf Hubcio i dzisiaj chciałbym ym, stworzyć kolejną serię, jaką będzie seria Hardcore. Y, na tej serii ym, y, będzie to po prostu zwyczajny survival, y, jednak na trybie hardcore i jeżeli zginę, świat się skasuje, no i seria zostanie zakończona. Mam nadzieję, że nie wejdę y, tylko w świat i spadnę z jakiejś wysokości, od razu będzie koniec tego. Chociaż nie, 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 to ja zrobię jeszcze jeden odcinek. Nie no, przepraszam. To już skończymy. No zależy, nie? No to co by tutaj jeszcze więcej mówić? No to raczej trzeba by... Jak tam ustawienie? Chyba dobrze, poziom trudności, no to... No łatwym. I zrobimy świat. Nazwiemy go Hardcore. Tryb hard. No nie. Generuj struktury, tak. <laughs> Gotowe. Stwórz nowy świat. I tak, myślę, że na początek będzie troszeczkę lagowało, bo świat się będzie generował. A to normalnie. I słuchajcie, dzisiaj, yy, bardzo was przepraszam, że dzisiaj nie było odcinku z Kenim. No ale niestety takie to życie, nie zawsze można zrobić wszystko po co, yy, jak to idzie po myśli. No i tak, niestety Kenny dzisiaj jechał, mm, nie wiem, po coś tam jechał do... Ym, coś kupić jechał. Cały dzień nie ma, coś tam chyba handluje. Yy, o, biom zimowy. Ja właśnie nie lubię biom zimowy, wiecie dlaczego? Bo one są nieskończone. Tysiąc kratek biegłem, ponad tysiąc i nic tam nie było. Dobra, laguję jak zwykle, zawsze przy generowaniu świata. Ale może już na początku uda nam się drzewo zdobyć już na początku z lagami. Przepraszam, że tak mi laguje, ale wiecie, dopiero świat się lagu yy, laguje, matko. Dopiero świat... Yy, witajcie. Ym, yy, dzisiaj yy, będzie trochę świat lagował, ponieważ ym, się będzie trochę świat lagował, bo się generuje. No ale wiadomo, świat się laguje. <laughs> No bo świat się, y, świat, y, niestety gra nam laguje, ponieważ świat laguje. Świat się laguje, więc nie, gener nie generuje, laguje. Dobrze, no to jak na początku deski. I crafting. O właśnie. Yy, są tu już jakieś potworki, znaczy yy, świnki, czy tam